Mhm, mhm. Mhm, mhm. O nie. Hm. O. Hm. Ksiądz pedofil na ambonie kazał nam na PiS głosować, co? Żartujesz? Może chłopie zacznij kościół reformować, przeprosić dzieci skrzywdzone, oddaj kasę, którąś wziął, zacznij patrzeć w swoją stronę, a nie innym mebluj dom. W dupie był, gówno widział, ale Polską rządzić chce. Nie wyznajesz moich zasad, więc spierdalaj. Mówię nie. W dupie był, gówno widział, siedzi w domu blady dziad. Skoro lubi, to niech siedzi i nie wtrąca się w nasz świat. Świat, gdzie ludzie są otwarci, podróżują, uczą się. Świat miłości, tolerancji, z prawem do mówienia nie. Chcę otwarte mieć granice, chcę ochrony lasów, rzek, by szacunek był dla sztuki i kultury, postęp też. Chcę mieć O Z E, zdrowie, wolność, a nie węgiel, smogu, smród, ani rządu, dla którego demokracja to jest wróg. W dupie był, gówno widział, ale Polską rządzić chce. Nie wyznajesz moich zasad, więc spierdalaj, mówię nie, więc spierdalaj, mówię nie, więc spierdalaj, mówię nie. Chcę, by rząd był kompetentny, tak jak w Skandynawii jest, a mój umysł mógł się skupić nie na walce o byt, wiesz, tylko na tym, co jest dobre, pożyteczne i też co daje innym ludziom postęp, a rząd PiSu to jest zło.